Interesował się bardzo naszymi pracami druh harcmistrz Alfons Borchardt. Nawet dopytywał, do jakich szkół chodzimy na skutek definiowania wytrzymałości odciągów masztu, czyli want, na przykręcane zaczepy do burt łodzi. Od siebie dodam również, że druh harcmistrz Alfons Borchardt był prorektorem Akademii Techniczno-Rolniczej. Nasza Lilia po umocowaniu jarzma masztu do konstrukcji łodzi, co umożliwiało kładzenie masztu obrotowo na śrubie bez potrzeby wyjmowania spięty masztu, opierając w części rufowej na krzyżaku. Lilia była jednomasztowa, grotmaszt z ożaglowaniem bermudzkim, zwanym też Marconi, grot żagiel i fok. Jak na szalupę była to bardzo sprawna łódź. Była lekka ze względu na zastosowany materiał poszycia. Jak z tej krótkiej charakterystyki o remontach łodzi żaglowych wynika, droga na upragnioną przygodę pod żaglami była tylko jedna. <clears throat> Wiodła przez miesiące trudnej technologicznie pracy, nauki szkutniczej i bosmańskiej sztuki. Nagrodą były rejsy, a chętnych było zawsze dużo, więc typowano najpracowitszych. Rejs z przystani Kopernik na Babiej Wsi na tor regatowy w Łęgnowie i powrót do przystani.